A jeśli chcesz, ziomeczku, zdobyć taką oto wspaniałą kostkę, nic prostszego, wystarczy, że zostawisz suba, jeśli jeszcze tego nie robisz. Daj też znać swoim znajomym, że będzie taka koska do wygrania u Suchego na kanale z okazji wbicia 2000 subów. Dokładnie tak, live specjalny z okazji wbicia 2000 subów, więc im szybciej wbijemy te 2000 subów, tym szybciej ta koska będzie do wygrania właśnie dla Was. Zostawcie też łapę w górę pod tym filmem i komentarz. I widzimy się już wkrótce. Elo! Jeszcze mamy dwa miejsca, także wpadajcie. Otwórzmy sobie coś, otwórzmy sobie coś. Na te moje imieniny dzisiaj chciałbym kostkę. Butterfly, takiego zielonego, fajnego, jak najbardziej. Myślałem, że doleci, kurde. Danger Zone naprawdę wciąga, mega wciąga i to jest fakt. Dobra, jeszcze raz. Dobra, mamy jeszcze dwa wolne miejsca, także wpadajcie, kto może. Uuu, baby! Suchy ma imieniny! <laughs> What the fuck? Co tu się odwaliło? Co tu się odwaliło? Jaki stan? Chyba nie za dobry, ale ile? 008 Minimal Wear! Kurde, szkoda, że nie StatTraku. No nie, no nie, no nie. What the fuck? Ale kurde, ja dzisiaj chyba w Totka muszę zagrać, powiem wam. To jest druga rzecz, dzisiaj takie mega, mega farcie, to jest masakra. Masakracja. Jak to mówią młodzi ludzie, masakracja. <laughs> Elegancko, elegancko. Ale siadło. Pięknie, kurde, fajnie, bo chciałem sobie nim zagrać. Nie wiem, jak on teraz stoi cenowo. Zaraz sobie go obadam. Szkoda, że nie z StatTraku. Kryca fuks. No, z StatTraku to bym sobie nim pograł na pewno trochę. Nie no i tak pogram na pewno, ale... Ile on kosztuje, moi drodzy? 659 zł. No coś pięknego. Coś wspaniałego. Minimal Wear 650 Ziko. Całkiem sympatycznie. No to już mi się zwrócił, <laughs> już mi się zwrócił opening dzisiaj.